Cześć, witajcie, z tej strony Adrian i dziś mam dla was rozdanie skin do Counter Strike Global Offensive. Skiny nie są drogie, bo... no bo tak, ale są. Tymi skinami są rewolwer R osiem na walkach, warte trzy centy. Skala dwadzieścia włókno węglowe fabrycznie nowe, warte sześć centów, pięć centów. P dziewięćdziesiąt model, Akacz elitarny warty trzydzieści pięć centów i X M Rtęć przetestowany w boju warty dwadzieścia cztery centy. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Trzeba dać łapkę w górę pod filmem, zasubskrybować mój kanał i dać swój trading w komentarzu. To wszystko, powodzenia życzę wszystkim, cześć.